Dzisiaj nagramy sobie mapę Escape, taką Escape przygodówkę bardziej pod tytułem Tam i z powrotem, oparto na... Na czym ona jest oparta?
Nie wiem.
Na Hobbicie, o. No to lecimy trzech troli, bo tamta mi się nie nagrała, już nie chce mi się jej przechodzić. Dobra, idziemy, chodź. Wow, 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 spokojnie. Bilbo.
Dobra. Mam notatkę pierwszą.
Co tam masz? A ja będę teraz Bilbo. Pa, pa, pa. Masz, chcesz klatę?
Mhm.
To masz spodnie. <laughs> I masz połowę mięska. Mam jakąś laskę, czaisz?
Dobra, to co, czytać?
No czytaj, czytaj.
Bilbo razem z krasnoludami i Gandalfem opuścili Shire, państwo hobbitów. Gdy nadeszła noc, rozbili obóz w lesie. Nagle wszyscy uświadomili sobie, że nie ma z nimi Gandalfa. Po paru minutach na, za drzewami zobaczyli blask ogniska. Bilbo został wysłany, aby zobaczyć, kto rozpalił ogień.
Już koniec?
Tak.
No to idziemy. Tup, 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 tup. Co tu jest? Czytaj. Czy ja mam przeczytać? No idziesz? Nie mówcie, że go wywaliło!
No już jestem.
Co ty robiłeś?
Notatka druga. Już czytać?
No czytaj.
Na polanie siedziały trzy trolle i piekły nad ogniskiem barana. Bilbo już miał się wycofać, kiedy uświadomił sobie, że krasnoludy wyśmieją go za to, że wrócił z pustymi rękami. Postanowił okraść trolle. Idź za strzałkami.
Szmaragdy. No i co teraz?
No co, trzecią notatkę mam.
No to czytaj.
Niestety kradzież nie udała się, a trolle złapały Bilba, a potem całą kompanię. Nagle dał się, dał się słyszeć głos Gandalfa, który skłócił trolle o to, jak mają przyrządzić krasnoludy. Tak długo się kłóciły, aż wzeszło słońce i trolle zamieniły się w kamień. Wtedy zza drzewa wyszedł Gandalf i uwolnił Bilba oraz krasnoludy. Potem wszyscy doszli do wniosku, że blisko musi być jaskinia, w której trolle chowały się przed światłem słonecznym. Znajdź jaskinię trolli i otwórz ją kluczem znalezionym w skrzyni.
No to szukamy. Co to jest? To wrzuć mieczyk. Nie, czyli nie tu. <laughs> A! Aha, tu trzeba wejść. Spoko.
Przycisk na góry mgliste mam jakieś.
No to trzymaj go. A mi gdzieś w tamtą stronę. No dobra. Tu, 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 tu. What? Gdzieś. No to idziemy tu. E, jestem gdzieś, chociaż że nie wiem gdzie. Jep. Jep.
Ja tu jak przy jakiejś górze jestem tutaj.
Aha, mam tu wejść. Mieczyk!
I notatka czwarta.
Co? Mi ostrość pięć. Wow.
<clears throat> Czytać?
No czytaj, czytaj.
W jaskini było dużo złota i jedzenia. Kompania zaopatrzyła się w przydatne rzeczy. Bilbo, Gandalf i Thorin znaleźli sobie miecze. Mieczyk Bilba był mały i bardziej przypominał nóż. Po wyjściu z jaskini krasnoludy udały się w dalszą drogę. Idź w prawo.
No to idziemy. W prawo. Dun, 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 dun. Którędy ty tu przylazłeś? Aha, tędy. No to tam, tu, tam gdzie byliśmy przed chwilą, nie?
Mhm.
Weź to.
Ale to do czego mi ten przycisk? A, na górę mgliste. To chyba będzie tam dalej coś.
E, musisz chyba postawić na to. Na to musisz. Robimy jeszcze jedno, czy kończymy?
A. A jak chcesz.
Dobra ludzie, nagra... Będziemy chyba nagrywać zaraz kolejne. No to cześć, siemano, yo!
Na razie. <clears throat>